Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. To jest nasz podcast Frankowiczu Działaj. Proszę Państwa, 29 kwietnia 2021 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej ogłosił wyrok w drugiej polskiej sprawie w sprawie Frankowiczów. Tym razem doszło do rozstrzygnięcia pytań prejudycjalnych dotyczących banku BPH. Tymczasem 11 maja 2021 roku Sąd Najwyższy będzie rozpatrywał 6 pytań pierwszej prezes Sądu Najwyższego do Izby Cywilnej pełnego składu w zakresie właśnie spraw frankowych. My w związku z tym, że są to kwestie bardzo niepewne, Frankowicze nie wiedzą, jakie będzie rozstrzygnięcie Sądu Najwyższego w związku z wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości, przygotowujemy dla Państwa webinar dotyczący niepewności pomiędzy wyrokiem TSUE a uchwałami Sądu Najwyższego. 6 maja o godzinie 20 zapraszam Państwa na webinar, na którym omówimy zarówno wyrok Trybunału, jak i nasze oczekiwania i nasze przewidywania dotyczące uchwały Sądu Najwyższego. Warto być z nami, warto posłuchać, chętnie podzielimy się z Państwem naszymi spostrzeżeniami i naszymi przewidywaniami. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczudziałaj.pl. To był nasz podcast Frankowiczu Działaj. Dziękuję i do usłyszenia.